To jest podcast Książki Pruszyńskiego. Kłaniam się Państwu, Tomasz Ławnicki, a ze mną w studiu jest Beata Sabała-Zielińska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten głos znają Państwo jako głos z Zakopanego przez wiele lat na antenie Radia Z. Także współautorka i autorka wielu książek o Zakopanem, o górach, o pracy ratowników TOPR. A tym razem spotykamy się przy okazji ukazania się książki Kryminalne Zakopane, Najgłośniejsze zbrodnie Podhala, książki, którą wydało wydawnictwo Prószyński i Spółka. No i chyba takiej książki do tej pory nie było na polskim rynku, prawda?
Nie wiem, mówiąc szczerze, nie interesowałam się tak bardzo tym, w jaki sposób koledzy czy koleżanki piszą tego typu książki. Ja podeszłam do sprawy po dziennikarsku, czyli kiedy usłyszałam od policjantów śledczych, że są ciekawe sprawy z ich punktu widzenia ciekawe, prowadzenia dochodzenia, to pomyślałam sobie, że to jest dobry temat dziennikarski, żeby pokazać różne niuanse, żeby pokazać, że złapanie sprawcy nie zawsze jest proste, a nawet jak jest proste, to potem znalezienie dowodów nie bywa łatwe i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wiem, mam nadzieję, że ta książka jest w jakiś sposób wyjątkowa i mam nadzieję, że opowiemy, dlaczego ona jest wyjątkowa.
Wyjątkowa jest choćby dlatego, że dość wyjątkowe są może nie tyle same zbrodnie, jakie dokonane zostały na Podhalu, co sposób ich wyjaśniania jest dość specyficzny ze względu na specyfikę górali. Jak policjanci przychodzą i chcą o coś rozpytać, to z góralami chyba niełatwo jest dojść do ładu i dowiedzieć się, co tam rzeczywiście się działo, prawda?
Tak, my mamy trochę taki rys, że nie bardzo lubimy współpracować z mundurowymi, ale zapytałabym, czy w innych częściach kraju nie jest podobnie, bo ja myślę, że to nie jest tylko jakby przywara albo charakterystyczne dla Podhala, dlatego że myślę, że to jest charakterystyczne dla Polaków, bo no jesteśmy postkomunistycznym społeczeństwem. Władza nas przez całe lata gnębiła i tak wciąż postrzegamy władzę. Więc myślę sobie, że to bardziej z tego wynika. Oczywiście my na Podhalu potrafiliśmy, powiedzmy, dobrze sobie radzić w trudnych czasach, czyli byliśmy przedsiębiorczy, jeśli tak mogę powiedzieć, i rzeczywiście korzystaliśmy z nielegalnych możliwości pozyskiwania różnych rzeczy.
Mhm.
Przemycaliśmy po prostu różne rzeczy, powiedzmy sobie wprost, więc jak policja się pojawiała i gdzieś nam zaglądała w kąty, no to nie byliśmy z tego zadowoleni. I tak, może tak być, że wciąż to pokutuje. Tu proszę pamiętać, że książka opisuje zdarzenia sprzed 20, a nawet 30 lat, więc też troszeczkę się zmieniliśmy od tego czasu i myślę, mam nadzieję, że też trochę inaczej patrzymy na policję.
Mhm. Bo w tym momencie, przy tych zbrodniach, które pani opisuje, bywa często tak, że zabito dziewczynę, przyjeżdżają policjanci popytać ludzi, którzy mogli coś wiedzieć, widzieć. Wszyscy mówią, nie wiem, nie widziałem, nie pamiętam. A to dlatego, że ktoś tam prowadzi jakiś pensjonat i nie do końca rozlicza się z podatków, ktoś tam czymś handluje, jakimiś pamiątkami i też coś ma na sumieniu. Policja zacznie sprawdzać zabójstwa, a tu się okaże, że ktoś coś robi na lewo i po co to, po co problemy?
Tak, to prawda. Mało tego, trochę jesteśmy i byliśmy tacy, że nie bardzo chcieliśmy chodzić na policję, żeby tam zeznawać. Jest coś takiego w nas, no dulszczyzna, tak, że swoje problemy załatwiamy w swoim domu. Nie bardzo patrzymy na to, co dzieje się u sąsiada, nawet jeżeli widzimy, że dzieje się coś złego. Tak przynajmniej kiedyś było. Stąd zresztą w książce są dwie naprawdę wstrząsające historie przemocy domowej, której przyglądali się przez lata bliscy, nie tylko bliscy, ale sąsiedzi, no cała wieś wiedziała, tak, mówiąc wprost.
Mhm.
I nic nie zrobiono, więc no tak, mamy za uszami i mam nadzieję, że właśnie ta książka posłuży temu, żeby pokazać to, że powinniśmy reagować, że to nie jest tak, że jak dzieje się coś złego, to nie dotyczy nas. To musi dotyczyć nas. To musi dotyczyć mnie, pana, inną osobę, która temu się przygląda, bo tylko w ten sposób możemy zmienić świat na lepsze.
Pewnie ma pani na myśli choćby historię, która dotyczy kobiety, której nadała pani imię Lidia i która za zabójstwo dostała zaledwie 4 lata więzienia. Wszyscy się zastanawiali, jak to tylko 4 lata za zabójstwo. No ale jak się okazywało, no to ta kobieta sama była ofiarą i pewnie zbierając materiały nie było łatwo dowiedzieć się od okolicznych mieszkańców, od sąsiadów wielu rzeczy, no bo oni sami chyba też czuli się troszkę winni, nie?
Tak, pani Lidia była ofiarą swojej ofiary. I to rzeczywiście było o tyle dramatyczne wydarzenie, że ona już jako mała dziewczynka zostaje oddana przez swoich rodziców pod opiekę babci, ale tak de facto to ona się opiekuje starą, schorowaną babcią. Nie ma żadnego oparcia, nie ma żadnego wsparcia, nie ma żadnych wzorców. Poznaje starszego mężczyznę, wydaje jej się, że się w nim zakochuje. On bardzo szybko przejmuje nad nią kontrolę i jakby znęca się nad nią psychicznie i fizycznie i cała wieś na to patrzy i właśnie nikt nie reaguje. Wszyscy wiedzą, że to jest coś złego i myślę, że gdzieś po kątach plotkowali, że to jest coś niewłaściwego, a jednocześnie mówili, myśmy wszyscy wiedzieli, że ona jest tam, nie wiem, Zbyszka, tak, czy kogoś. Już nie pamiętam, jakie imię nadałam tej postaci.
Mhm.
Natomiast niechętnie o tym potem rozmawiali teraz, po latach, po wielu, wielu latach, bo myślę...
Mhm. Kiedy ona już jest dawno na wolności i zaczęła zupełnie nowe życie sobie układać. Mhm.
Tak, bo myślę, że przemyśleli to, znaczy mam nadzieję, że przemyśleli to i że wiedzą, że to było coś niewłaściwego i że czują, że są współwinni tej zbrodni. I ja opowiadając o tej książce bardzo często to podkreślam, że mam takie poczucie, czytając akta tych spraw, wiele razy miałam takie poczucie, że byliśmy my jako społeczeństwo, my jako właśnie sąsiedzi, najbliżsi tych ludzi, współwinni takiego zaniechania działania. Może, ale na usprawiedliwienie powiem ważną rzecz, Że ja mam takie przeświadczenie, że my nie wiemy, jak pomagać. I tutaj się zwracam do jakiejś organizacji, no może do państwa po prostu, tak? Żeby stworzyło jakiś system albo żeby podpowiedziało, jak to zrobić, żeby może jakieś stowarzyszenia zorganizowały jakąś konkretną pomoc, żebyśmy wiedzieli, jak zareagować, jak pomóc, co zrobić, żebyśmy po prostu dostali instrukcję obsługi, kiedy widzimy, że dzieje się coś bardzo, bardzo złego.
Wspomniałem wcześniej o tym rozpytaniu prowadzonym przez policję. Tu chciałbym podziękować w imieniu czytelników, że w bardzo prosty sposób wyjaśnia pani, jaka jest różnica między rozpytaniem a przesłuchaniem, między wyjaśnieniami a zeznaniami, między podejrzewanym a podejrzanym. To dość wcześnie na początku książki pada i dzięki temu czytelnik wie lepiej na przykład, dlaczego zapadł wyrok taki, a nie inny.
Tak, taki był cel również. W ogóle nie chodziło mi o to, żeby opisać te zbrodnie jako zbrodnie, żeby przypominać tylko złe emocje z tym związane i żeby w ogóle jakiś nadać temu sensacyjny charakter. Nie to miałam na myśli. Właśnie chodziło mi o to, żeby pokazać różne bardzo ciekawe niuanse i jeżeli chodzi o pracę policji, i jeżeli chodzi o pracę prawników, i jeżeli chodzi o pracę sądu, a później o jakby to, w jaki sposób i w jakich okolicznościach, jeśli mogę tak powiedzieć, albo warunkach odbywana jest kara. Więc tak, rzeczywiście zwracam uwagę na ten język prawniczy, który jest bardzo precyzyjny. Ja to wiem z doświadczenia, bo jak pracowałam jako dziennikarka, to zdarzało mi się, że przychodziłam do pana prokuratora, zadawałam mu jakieś pytania i na przykład mówiłam, no co tam, jakiś tam podejrzany czy oskarżony i on mi właśnie poprawiał. Nie, on jest ani gdzie tam do oskarżonego, on nawet nie jest podejrzany, on jest na razie podejrzewany. No więc rzeczywiście chciałam pokazać ludziom, że to nie jest, że to nie są synonimy i że to ma znaczenie jakby w tym, na jakim etapie jest śledztwo, czy dochodzenie, czy na jakim etapie jest proces.
Wracając do tych spraw sprzed około tam 20 lat, czy były takie sytuacje, że przeglądając akta, rozmawiając z policjantami na przykład, stawały pani włosy dęba, jak mogło do czegoś takiego dojść? Ja na przykład byłem kompletnie zdruzgotany, kiedy była ta historia dziewczyny pobitej śmiertelnie, która wiadomo, że bardzo prawdopodobne, że została zgwałcona, a nikt nie przeprowadził badań ginekologicznych. Mnie się to nie mieści w głowie.
Tak, i najbardziej uderzające jest to, że przez cały proces jakby nikt nie zatrzymuje się na tym. Mówię o tym, że ani policjanci jakby nie dochodzą do tego, ani prokurator nie dochodzi do tego, ani sąd pierwszej instancji nie dochodzi do tego w takim znaczeniu, że jakby nie mają motywu.
Że dopiero w apelacji sędzia pyta, no bo jasne tak, że trzeba ustalić, jaki był motyw sprawcy, a nie ma się czego uchwycić, skoro nie przeprowadzono tych badań ginekologicznych i jest już na to o wiele za późno.
Tak, więc Ja czytając te akta zdarzało mi się wyłapać różne, moim zdaniem, błędy, jeśli mogę tak powiedzieć, na etapie śledztwa, które miały poważne konsekwencje.
Mhm.
Tak, później, bo sąd musiał wydać bardzo konkretny wyrok, nie mając na przykład tego elementu, że nie znamy motywacji zabójcy, tak? I to jest wstrząsające, a nie mamy, bo ktoś nie dopatrzył, nie zlecił właściwie cały sztab ludzi, tak?
Cały sztab ludzi w sumie.
Przez całe miesiące trwania śledztwa nie dopatrzyli jednej rzeczy.
Mhm.
Więc tak, zdarzało mi się tam złapać różne inne, wychwycić takie historyjki, które albo historie, albo momenty, które mnie zastanawiały. Ja mówiąc szczerze, kupiłam sobie nawet taką tablicę, taką jak widzimy na amerykańskich filmach, taką plastikową tablicę mam wielką w pokoju i ja sobie rozrysowywałam na przykład, jak to śledztwo wygląda, takie jakby krok po kroku, jak prowadzili je policjanci. Trochę prowadziłam śledztwo śledztwa.
Mhm.
I zatrzymywałam się właśnie tam, gdzie coś mnie zaniepokoiło, wracałam, znowu wertowałam akta, znowu wracałam do początku, czy czegoś nie przegapiłam, więc dlatego to była dla mnie ekscytująca praca, mówiąc szczerze. I być może dlatego też jest tutaj tak dużo tych szczegółów i tak dużo akt, bo wydawało mi się, że w ogóle myśl była taka, żeby pokazać ludziom, jak to wygląda od środka, bo my zazwyczaj zatrzymujemy się tylko na tym pierwszym etapie.
Mhm.
Mamy zagadkę, mamy tajemnicę, nie mamy sprawcy.
Schwytano sprawcę, a potem staje przed sądem, trach i już się dzieje. A u pani jest to niesamowicie opisane, bo tych rzeczywiście dowodów trzeba zebrać całe mnóstwo.
Dokładnie, prawda?
Choćby, to też rzadko się zdarza w tego typu książkach, podkreśla pani wagę pracy techników policyjnych, o których mało się mówi. Czasami to, co się zbierze na miejscu zbrodni, jest tak istotne, lub czego się nie zbierze, nie? Co ktoś nie zauważy, zaniedbał, jak to potem procesowo wpływa. Praca techników jest niezmiernie ważna.
Dokładnie. I dobry technik kryminalistyki to jest taki Sherlock Holmes. To jest człowiek, który musi wejść w buty przestępcy, trochę myśleć jak on, żeby iść jego śladami i próbować znaleźć właśnie odpowiednie dowody. W ogóle w procesie wymierzania sprawiedliwości najciekawsze jest to, że nasze myślenie o tym, jak ma wyglądać sprawiedliwość, ma się nijak do tego, jak naprawdę wygląda sprawiedliwość. Czyli mówiąc bardzo po ludzku, sprawiedliwość rozumiana tak, że my chcemy skazać kogoś za to, co wiemy, że się wydarzyło, albo że nam się wydaje, że się wydarzyło, nie ma się nijak do tego, jaki proces logiczny i jaki proces dowodowy przeprowadza sąd, bo sąd może skazać tylko za to, co się udało udowodnić. I to jest ta rozbieżność między tym, co my myślimy i w związku z tym, jak często się oburzamy na wyrok, także jak to, on dostał tylko 15 lat więzienia za takie brutalne zabójstwo.
No tak, i to jest ten element niezwykle ciekawy i ekscytujący w tym procesie, jak pracują prawnicy, obrońcy, czyli co oni robią, żeby obronić klienta, kiedy ten klient się przyznaje na przykład do zabójstwa, tak?
Mhm.
Czyli mamy wszystko. Wydawałoby się, że mamy przyznanie do winy, mamy opisane zdarzenie, więc właściwie czego tutaj szukać, tak? Już tylko wystarczy skazać człowieka i tyle. Tymczasem wkraczają tutaj obrońcy, którzy robią wszystko, żeby wprowadzić wątpliwość w tę historię, która nam się wydaje już logiczna i spójna, żeby stworzyć wątpliwość, bo nie dające się usunąć wątpliwości należy rozstrzygać na korzyść oskarżonego, bo to jest koronna zasada w procesie. Więc to są te ciekawe rzeczy, które ja próbowałam Państwu pokazać. Próbowałam nas właśnie przeprowadzić przez tę część procesu i wymierzania sprawiedliwości, do której my zazwyczaj nie mamy dostępu.
Rzeczywiście jest tak, że nieraz obserwujący z zewnątrz proces, zatrzymanie, potem wyrok, zastanawiają się, jak do tego doszło, ale nieraz jest tak, że sami policjanci są wręcz w szoku, bo już zebrali, wszystko im się układa w logiczny ciąg i nagle przychodzą wyniki badań typu krew w miejscu, które uważali za miejsce zbrodni, to nie jest krew tej osoby, która im się wydawała, że powinna być. I co wtedy?
No i właśnie wtedy wkraczają biegli, wtedy wkraczają adwokaci, którzy próbują właśnie tę wątpliwość jakby rozdmuchać i tak dalej, i tak dalej. Dużo wtedy się dzieje rzeczy. I to jest też bardzo ciekawy wątek, ponieważ mnie się wydawało, że kiedy jest proces poszlakowy i kiedy nie mamy tak zwanych mocnych dowodów, to wtedy zapada niższy wyrok. Państwo, którzy przeczytacie książkę, będziecie wiedzieć, że przez wszystkie historie prowadzi nas sędzia, który nam tłumaczy różne niuanse.
Mhm.
I on mówi bardzo ciekawą rzecz, że nie ma czegoś takiego dla sądu jak mocne i słabe dowody. Muszą być dowody, które wskazują na winę oskarżonego. Mało tego, wina nie może budzić wątpliwości. Czyli jeśli mamy proces poszlakowy, to kara nie jest niższa dlatego, że sąd ma wątpliwości, że ten człowiek to zrobił, tylko właśnie nie dające się usunąć wątpliwości jakby rozstrzyga na jego korzyść, czyli nie mogąc na przykład dojść do tego, jaki był motyw zabójstwa, ustala niższy wyrok, tak? Dlatego, że no nie może powiedzieć, że jakby na pewno on to zrobił na przykład z premedytacją, zabił z premedytacją, tak? Tego elementu nie ma. Natomiast sąd musi mieć pewność, że ten człowiek dokonał tego przestępstwa.
Ten etap zbierania dowodów jest niesamowicie pasjonujący, ważny, natomiast dla mnie to nie było zaskoczeniem, ja to wiedziałem, natomiast to może być zaskoczeniem dla różnych czytelników, że policjanci korzystają z usług wróżek, jasnowidzów.
Oczywiście potem nie zapiszą tego w aktach, że byłem u wróżki i to wróżka mi powiedziała, że dowody leżą tu i tu. Zapiszą to w jakiś inny sposób, ale to jest chyba całkiem powszechne zjawisko, że na etapie śledztwa korzysta się z pomocy tego typu osób.
No właśnie nie jest powszechne. Tutaj akurat się tak złożyło.
No w paru sprawach tutaj opisanych tak było.
Tak, ale to przypadek.
Mhm.
Przypadek wynikający właśnie z tego, że policjanci wybrali te sprawy, które z ich punktu widzenia były trudne, dlatego uciekali się do różnych innych sposobów wykrycia sprawcy. Tak? Dlatego mamy tutaj akurat na 6 spraw, 3, w których pojawiają się, w jednej pojawia się wróżka, w dwóch pojawia się Krzysztof Jackowski. Ale policjanci podkreślają, że to właśnie nie jest powszechne i że bardzo rzadko wynika to z inicjatywy samych policjantów. Dużo częściej jest tak, że to rodziny proszą. Kiedy śledztwo utknie w martwym punkcie, to wtedy rodziny proszą jasnowidzów, żeby coś tam wypatrzyli, żeby być może gdzieś tam pomogli policji.
Mhm.
Czasami to się udaje, a czasami się nie udaje, tak?
Mhm.
My mówimy o tych historiach, w których się udało. Natomiast jest mnóstwo takich, gdzie były pewnie ślepe tropy, tak? Albo po prostu gdzieś tam ktoś wymyślił, że jest, ale to się w ogóle nie potwierdziło. Natomiast nawet jeżeli rzeczywiście jest tak, że ten trop czy ta wizja jasnowidza się potwierdza, to nie jest tak, że to jest dowód dla sądu. Nie można powiedzieć przed sądem, że to tak powiedział jasnowidz. Trzeba to zweryfikować. Trzeba znaleźć dowód na to, że to, co powiedział jasnowidz, jest prawdą. Jasnowidz bardziej nakierowuje czasami, albo tak jak w przypadku braci K., spowodował, że oni wykonali ruch, że zmusił ich do tego, żeby oni coś zrobili. Oni się przestraszyli, wobec tego zrobili rzecz, która ostatecznie doprowadziła do ich schwytania, ale gdyby się nie przestraszyli na przykład, to być może do dzisiaj nie znaleziono by ciała ich siostry.
Mhm. To tak troszkę zdradzając, tu samo pojawienie się jasnowidza wpłynęło na nich tak, że oni wystraszyli się tego, że jasnowidz wie, gdzie oni ukryli zwłoki i zaczęli coś tam kombinować. To już państwo dowiedzą się reszty z książki. Ze zbrodniami z Zakopanego, z Podhala też jest trochę tak, że one w kraju budzą większe emocje chyba niż inne, ponieważ no, chyba każdy w Zakopanem był, zna te różne kąty, które pani tam opisuje, no bo chodzimy po górach, odwiedzamy Zakopane, ale też ofiarami padają turyści, turystki i to też jakoś wzbudza emocje, prawda?
Tak, zdarza się, że ofiarami padają turyści czy turystki i taką najgłośniejszą i najbardziej wstrząsającą historią było zabójstwo Kasi, studentki ze Świebodzina.
Mhm.
Ta zbrodnia wstrząsnęła nami wszystkimi, dlatego że wydarzyła się w Tatrach. I nigdy wcześniej nie było takiej historii, że ktoś kogoś zabił w górach. Tatry są świątynią.
I one zostały skalane złem. Nawet takie były nagłówki w prasie, że Tatry zostały skalane złem. Ja wiem i państwo też dowiecie się z tej książki, że właściwie miejsce tego zabójstwa było poniekąd przypadkowe. Tak, że gdyby zabójca poszedł z Kasią w inne miejsce, prawdopodobnie w innym miejscu dokonałby tej zbrodni. Ale rzeczywiście tak jest, że istnieje coś takiego, że my wyjeżdżając na wakacje wyłączamy trochę myślenie. Przyjeżdżając do Zakopanego, gdzie zawsze jest bardzo przyjazna atmosfera, czujemy się bezpiecznie. Wychodząc w góry czujemy się bezpiecznie, to znaczy nie spodziewamy się, że stanie nam się coś złego ze strony drugiego człowieka. I być może tutaj tracimy jakąś kontrolę. No tymczasem jest to jakby dobre miejsce do popełnienia zbrodni, tak samo dobre jak w każdym innym oczywiście zakątku Polski, ale no tak, no zdarzają się takie historie, że my po prostu, wydaje nam się, że nic złego nam się nie może stać, tak? Więc tak, zresztą to bywa bardzo często, jak wyjeżdżamy gdziekolwiek w świat, to nam się wydaje, że tak jesteśmy radośni, nareszcie możemy wypocząć i tak dalej.
Napisała pani wiele książek o górach. Ta dotycząca tematyki kryminalnej jest pierwsza i no nie sposób nie zapytać, dlaczego się pani wzięła właśnie za tę tematykę, albo inaczej, kim jest Jan Sabała, którego zdjęcie widzimy tu na samym początku i napisane jest, że to jest pamięci Jana Sabały ta książka.
Tak, Jan Sabała to mój dziadek, który został zabity w wieku 47 lat. Historia miała miejsce w 1951 roku. No, historia bardzo smutna dla naszej rodziny. Ta zbrodnia odcisnęła piętno na losach mojej rodziny, dlatego...
Babcia została z piątką dzieci, tak?
Tak, babcia została z piątką dzieci. Najstarszy mój ojciec miał 18 lat, najmłodszy 7. Bieda straszliwa, bo to czas powojenny. Babcia została z niczym, dlatego że dom, który mój dziadek wybudował w czasie wojny, jedyna bomba, jaka spadła na Orawie w czasie wojny, to spadła właśnie na ten świeżo wybudowany dom mojego dziadka. Więc wynajęli jakieś mieszkanie sklepiskiem po prostu. No dramatyczna historia. Zbrodnia z niskich bardzo pobudek. Nie wiem, czy może być zbrodnia z wysokich pobudek, to jest inna rzecz, ale tutaj naprawdę no, dla stanowiska ten człowiek zabił mojego dziadka. Więc tak, ta historia żyła i żyje w naszej rodzinie, ale co ciekawe, my bardzo dużo straciliśmy, zgubiliśmy szczegółów tej historii, bo myślę, że nie karmiliśmy jej nigdy złą energią. My wiemy, że nasz dziadek został zabity, wiemy, jak nazywa się zabójca, ale na przykład nie pamiętamy, jak miał na imię.
Mhm.
Ja nie miałam takiej potrzeby, żeby odnajdywać jego rodzinę. Ja nie wiem właściwie, czy ma jakieś, czy są dzieci, czy wnukowie, więc nie mam takiej potrzeby, żeby iść tym tropem, spotkać się z potomkami zabójcy mojego dziadka. Opisałam tę historię, żeby pokazać, że zbrodnie zawsze zostawiają jakiś ślad na losach rodziny, na losach ofiary, na kolejnych pokoleniach, ale myślę też, że zostawiają ślad na rodzinie sprawców.
I to na kolejnych pokoleniach. Mhm.
Więc to w obie strony działa.
Mhm.
Paweł H. W sprawie Kasi, o której mówiliśmy, czyli ten człowiek, który zabił Kasię w Tatrach, powiedział takie wstrząsające zdanie, że zabijając Kasię, zabiłem siebie. I myślę, że każdy z tych sprawców zabija siebie trochę. Więc myślę, że to jest tak, że te rany są i w rodzinach ofiar, i w rodzinach sprawców.
Historię swego dziadka opisuje pani tylko króciutko we wstępie. Ten sprawca wyszedł potem z więzienia, trochę się chyba bał, że będą się państwo jakoś mścić. Nic takiego nie nastąpiło. Dla państwa jest to już sprawa zamknięta?
Tak, od dawna zamknięta. Sprawca wyszedł na wolność po 15 latach. Zresztą odkryto jakby sprawę, rozwiązano przez przypadek. Po roku dopiero udało się go złapać, tak? I w ogóle rozwiązać tę historię i to zabójstwo.
Mhm.
Być może by mu się w ogóle upiekło, gdyby nie plotki i inne takie rzeczy. W każdym razie on rzeczywiście spotkał się z moim ojcem, który został milicjantem, bo to były te czasy, i nawet podszedł do niego i powiedział, no to teraz pewnie będziesz się mścił.
Mhm.
A mój tata powiedział, odsiedziałeś swoje, sprawa jest zamknięta. I tak ta historia była nam opowiadana. Wiem, że nigdy nikt z mojej rodziny, z rodziny mojego ojca, nie próbował się kontaktować z rodziną zabójcy. I ja też właśnie nie miałam takiej potrzeby. O ile z dziennikarskiego obowiązku próbowałam porozmawiać z sprawcami tych przestępstw, które opisuję, o tyle tutaj w ogóle jakby od razu zrezygnowałam z tego pomysłu, właśnie po to, żeby ci ludzie, jeżeli jest ta rodzina, nie mieli takiego poczucia wendety, tak, że ja po prostu tam ich ścigam, że jest omerta jakaś i że ja tutaj będę ich rozliczać po wielu, wielu latach. Nie.
Ale w rezultacie tego trudnego doświadczenia ma pani takie ważne spojrzenie na rodziny właśnie ofiar, ale także i na rodziny sprawców.
Myślę, że ta historia i sposób, w jaki była opowiadana w mojej rodzinie, pokazała mi, że można wybaczyć. A to jest chyba najważniejsze i myślę, że te historie, które opisują, też pokazują, że my, wbrew pozorom, umiemy wybaczać, my jako społeczeństwo. Dlatego, że wszyscy sprawcy, oprócz Pawła H., który odsiaduje dożywocie, wrócili do swoich miejsc zamieszkania. Oni na starych śmieciach zbudowali nowe życie. Oni bardzo dobrze funkcjonują w środowiskach. Oni nie są wytykani palcami. Owszem, ludzie pamiętają, co zrobili, ale im wybaczyli. Pozwalają im jakby świetnie funkcjonować.
Ci ludzie dostali drugą szansę i ją wykorzystali. To też warto podkreślić, że zachowują się nienagannie, w związku z tym zostali przyjęci przez społeczeństwo, więc ja myślę, że my po prostu im wybaczyliśmy.
Mhm.
Ale nie zapominamy oczywiście, bo wybaczenie nie ma nic wspólnego z zapominaniem. Wybaczając nie rozpamiętujemy, ale pamiętamy. Tak? Bo tylko wtedy wybaczenie ma sens. Ja pamiętam, co zrobiłeś, ale mimo to ja ci wybaczam.
Ta książka ukazuje się właśnie teraz i towarzyszą temu pewne kontrowersje. Pewna kancelaria prawna zgłasza zastrzeżenia, występując w imieniu jednego z opisanych sprawców, zgłasza zastrzeżenia, że mimo że został on zanonimizowany, że jest to do ustalenia, kto to jest. Jakby pani odpowiedziała na te zarzuty?
Ja zrobiłam wszystko, żeby książka nie wskazywała na bohaterów tych opowieści.
Mhm.
Zrobiłam wszystko zgodnie z prawem. Wobec tego rozumiem, że ta osoba, której nie jest na rękę opisane ponowne przypomnienie tej historii, właśnie to jest osoba, która chce, żebyśmy zapomnieli, żeby zasypać całą tę historię i już do niej nie wracać. Ja nie do końca zgadzam się z takim podejściem, bo tak rozumiem, że ten człowiek odbył karę, że to, co sprawca mojego dziadka, że jakby sprawa jest zamknięta i nie należy jakby go być może całe życie za to oceniać. Nikt go za to nie ocenia. Natomiast żądanie zapomnienia albo wymaganie tego, żebyśmy zapomnieli, to jest trochę tak, jakbyśmy powiedzieli, że życie tej ofiary jest nieważne, bo zapominając o tej sprawie, zapominamy o ofierze, zapominamy o uczuciach rodziny tej ofiary. I tu jest może takie bardzo proste przełożenie do mojej historii rodzinnej, bo ja sobie myślę, że gdyby ktoś przyszedł dzisiaj do mnie i powiedział, że nie może pani opowiadać o historii swojego dziadka, o zabójcy swojego dziadka, bo on już, prawda, żąda zapomnienia, to ja się nie zgadzam, bo to jest tak, jakby ktoś powiedział, że musisz zapomnieć o tym, że twój dziadek żył i że został zabity. I ja myślę, że to o to chodzi. Więc po ludzku mogę zrozumieć, że on nie chce wracać do tych historii, no ale takie jest życie, tak? To jest historia społeczeństwa też. Ja nie opisuję tej historii po to, żeby go ponownie stygmatyzować. Ja opisuję tę historię po to, żebyśmy się wszyscy w tych historiach przejrzeli, żebyśmy zastanowili się, co mogliśmy zrobić lepiej, żebyśmy się czegoś nauczyli. Józef Nyka w odniesieniu do gór, ale mówił takie bardzo znamienne zdanie. Uczmy się na błędach innych, bo życie jest zbyt cenne, żeby uczyć się na własnych. I myślę, że to się również tyczy tego, no, zbrodni, przestępstw, tak?
Mhm.
Przyglądajmy się tym zabójstwom, przyglądajmy się tym przestępstwom po to, żebyśmy byli lepsi.
Piękna puenta, chociaż o jedną rzecz jeszcze muszę zapytać. Chcę zapytać o to, ile godzin spędziła pani w różnych archiwach, przeglądając akta, rozmawiając z policjantami, prokuratorami, sędziami, świadkami, rodzinami. Ile to jest godzin pracy, żeby wyszło ponad 500 stron książki?
Myślę, że mogłabym to policzyć bardziej na miesiące <laughs> niż na godziny. Dużo.
W samych archiwach sądów spędziłam chyba ze 3 miesiące, a rozmowy no to dużo, bo to są rozmowy w różnych miejscach kraju, więc dużo było pracy, rzeczywiście mnóstwo, ale bardzo ciekawej pracy.
Mhm.
Naprawdę niezwykle ciekawej. Dużo wyszło ciekawiej niż myślałam, jeśli mogę tak powiedzieć. Bardzo dużo się nauczyłam i zaskoczyła mnie taka rzecz, najważniejsza chyba z tej książki dla mnie, że no po pierwsze zbrodnie nie są jednowymiarowe, że są wielowymiarowe i że zawsze jest tam dużo innych tragedii po drodze. I zaskoczyło mnie to, że zdarzało mi się bardzo często współczuć sprawcy.
Pytam też dlatego, ponieważ wiem, że wiele osób słucha podcastów kryminalnych i taki autor podcastu może sobie wziąć książkę Beaty Sabały-Zielińskiej, przeczytać ją, streścić i potem w godzinę, dwie opowiedzieć jakąś historię, a tu mają Państwo efekt, no właśnie te ponad 500 stron, efekt pracy wielomiesięcznej. No to chyba, więc chyba Państwo mają odpowiedź, po co warto bardziej sięgnąć, czy po książkę, czy do podcastu.
2 lata. 2 lata pisałam tę książkę.
No właśnie, to jest efekt tej mrówczej pracy. Kryminalne Zakopane, najgłośniejsze zbrodnie Podhala. Rozmawiałem z autorką tej książki, Beatą Sabałą-Zielińską. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A to był podcast Książki Prószyńskiego. Tomasz Ławnicki. Do usłyszenia.